Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich. Witam na dzisiejszym rynkowym Espresso oraz porannym briefingu OANDA T M S Brokers. Z tej strony Adam Kolecki. Proszę Państwa, zaczynamy jak zwykle od danych makroekonomicznych, <clears throat> których dziś będzie dość sporo. Dzisiaj najważniejszy, mamy dwa posiedzenia banków centralnych. To są najważniejsze wydarzenia dnia dzisiejszego. O trzynastej zbiera się Bank Anglii, to znaczy on wydaje swoją decyzję po spotkaniu. Bank Anglii, który ma zamiar prawdopodobnie utrzymać stopy procentowe na niezmienionym poziomie trzy przecinek siedemdziesiąt pięć. Oczekuje się, że głosowanie będzie w miarę jedno, dość zdecydowane, bo siedem będzie za, siedem głosów za utrzymaniem, a dwa będą za obniżką. Jeżeli chodzi o um, późniejszy Bank Anglii, to o trzynastej będzie protokół z posiedzenia B O E, kwartalny raport inflacji o trzynastej, więc e, mamy pakiecik danych z Wielkiej Brytanii. O godzinie e, z kolei czternastej piętnaście swoją decyzję ogłosi Europejski Bank Centralny, e, pani Christine Lagarde, która e, będzie miała swoją konferencję prasową później po posiedzeniu.
O czternastej czterdzieści pięć zakomunikuje prawdopodobnie, iż tu również stopa refinansowa i depozytowa pozostanie na niezmienionym poziomie, odpowiednio dwa piętnaście i dwa zero. Tu nie ma na razie mowy o jeszcze dalszych cięciach stóp, aczkolwiek, czy tak jak na przykład zrobił Bank Australii o podwyżce stopy, tu absolutnie nie możemy o tym mówić. Na przykład dane o inflacji z Francji, które w tym tygodniu były, pokazały, że mamy nawet deflację na poziomie miesiąc do miesiąca. Francja, druga gospodarka Europy i absolutnie nie można tu oczekiwać jakiegoś, jakiejś podwyżki stóp, co najwyżej obniżki, ale też z, na razie Bank Europejski Bank Centralny chce zobaczyć, jak będzie wyglądała sytuacja w, we wzroście cen w całej strefie euro w najbliższych kwartałach. Co jeszcze z danych? Mamy z ważnych danych dzisiaj poznamy prawdopodobnie o godzinie szesnastej liczba wakatów według JOLTS oraz wnioski o zasiłki dla bezrobotnych o godzinie czternastej trzydzieści. Również będziemy mieć dziś konferencję prasową po posiedzeniu Banku Centralnego, ale po wczorajszym posiedzeniu, kiedy to Rada Polityki Pieniężnej utrzymała stopę na niezmienionym poziomie. Dzisiaj swoje wystąpienie i opinię na temat prowadzonej polityki pieniężnej będzie przedstawiał prezes Narodowego Banku Polskiego Adam Glapiński. Cztery wystąpienia członków Fedu w dniu dzisiejszym. Lisa Cook już miała wystąpienie o godzinie wpół do pierwszej w nocy, a od szesnastej pięćdziesiąt do dwudziestej trzeciej trzydzieści swoje wystąpienia będą mieli Bostic, Macklem oraz Bull. Dla porządku dodam, że jeszcze dziś jedno posiedzenie Banku Centralnego, ale takiego, które raczej nas nie interesuje, czyli Czeski Bank Centralny utrzyma również prawdopodobnie stopy procentowe na niezmienionym poziomie. No dobrze. Tyle jeżeli chodzi o y, dane makroekonomiczne. Jeżeli chodzi o wyniki spółek, które spływają, to dzisiaj poznamy po sesji wyniki Amazona. I to są najważniejsze dane z U S A, wynikowe oczywiście spółek. Poza tym ConocoPhillips, ArcelorMittal oraz News Corporation, z europejskich B N P Paribas, Bristol Myers. No dobrze, wróćmy na chwilę jeszcze do wczorajszego dnia. Powiedziałem już o R P P. Wczoraj najpierw to, co było w trakcie sesji, czyli wczoraj wśród spółek przede wszystkim software'owych, jak to mówią niektórzy SaaS, e, takich, które tworzą jakieś oprogramowanie dla końcowych klientów, e, na przykład, na przykład Salesforce, Intuit, tego typu spółki, po raz kolejny mocno wczoraj spadały i tu coraz bardziej się zarysowuje ten strach inwestorów, inna sprawa, czy uzasadniony, czy nie, ale strach inwestorów przed tym, przed nowo wypuszczoną taką wtyczką przez Anthropic, która to, która to wersja nowego, która to wersja tego nowego, nowego A I i tej wtyczki, no może podważyć biznesy tych spółek. Pojawiły się głosy od razu, że to nieprawda, że to tak wcale tak, tak nie jest. Niemniej jednak fakty są takie, że w dniu wczorajszym obserwowaliśmy dość sporą wyprzedaż i na przykład, żeby tu jakoś nie być, nie być gołosłownym, to spółki typu Salesforce, tak wygląda spółka Salesforce, która wczoraj spadała mocno i to już jest kolejny spadek. W zasadzie od stycznia, od początku stycznia, tak mniej więcej, do wczoraj spółka spadła trzydzieści procent. Inne spółki, też taki producent, producent oprogramowania wykorzystywanego w podatkach, Intuit, również spadał bardzo mocno. No i to jest wyraz obaw inwestorów, czy uzasadnionych, czy nie, to już jest zupełnie inna sprawa, przed tym, że A I po prostu zabierze część zysków z tym firmom. I to udzieliło się też całości szerokiego rynku. Zerknijmy, jak wygląda Nasdaq. Tak wygląda wykres dzienny Nasdaqa w zasadzie od końcówki ubiegłego tygodnia, od mniej więcej tygodnia Nasdaq spadał, kiedy to jeszcze w środę podchodził pod szczyty i był dwadzieścia sześć tysięcy trzysta sześćdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt mierzony kontraktem terminowym futures. No to teraz już jest dwadzieścia cztery, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, a przez chwilę wczoraj był nawet dwadzieścia cztery siedemset siedemdziesiąt. Nie ma tu jeszcze sygnału sprzedaży, nie ma tu jeszcze jakiejś tu wyprzedaży, niemniej jednak troszeczkę niepokoju wczoraj wlało się w, w serca i umysły inwestorów, którzy w pewnym momencie dość mocno wyprzedawali. To, czy będzie to jakiś, zamieni się to w jakiś długotrwały, dłuższy spadek, czy nie, pokażą najbliższe sesje. Kluczowy, kluczowe wydają się obecnie z punktu widzenia analizy technicznej na Nasdaqu dwa poziomy. Po pierwsze dwadzieścia cztery tysiące dziewięćset tu. Po drugie dołek z listopada, czyli dwadzieścia trzy tysiące dziewięćset, tysiąc punktów niżej. To są dwa poziomy, które na razie można powiedzieć oddzielają tylko i wyłącznie trend boczny od większej jakiejś przeceny. Tym bardziej, zwłaszcza ten drugi poziom, dwadzieścia trzy tysiące dziewięćset, jest o tyle istotny, że na, do tego poziomu zmierza również średnia dwustuokresowa, no i to mając tu na względzie upływ czasu, prawdopodobnie tu gdzieś za chwilę się te dwa poziomy zetkną, czyli dołek listopadowy ze średnią dwustuokresową. Jednym z czynników, które wpływają, mogą wpłynąć na to, jak się zachowa indeks, czy Nasdaq, czy rzeczywiście obroni to wsparcie, czy przebije dalej, są z pewnością wyniki finansowe spółek. Wczor-, wczoraj swoje wyniki opublikował Alphabet. Były to dobre wyniki. Natomiast wyniki, bardzo dobre wyniki z Searchu i z YouTube'a. Google Cloud zanotował świetny wzrost, przebił prognozy. Natomiast mamy sytuację trochę podobną jak w przypadku Microsoftu, czyli mamy eksplozję kosztów. Skala wydatków inwestycyjnych na infrastrukturę A I, czyli serwery, centra danych, jest rekordowa. Google wydaje miliardy dolarów, co zaczyna dość mocno ciążyć spółce. I przejdę może do Microsoftu, żeby pokazać, jak to wygląda z punktu widzenia tamtej spółki, co tu się działo, bo tam ta sytuacja jest jeszcze bardziej skomplikowana. Tak wygląda na Microsoft przez ostatni mniej więcej rok i tu mam na myśli przede wszystkim ten spadek, taki ukształtowanie formacji podwójnego szczytu i spadek o dwadzieścia pięć procent. Na razie, jeżeli chodzi o Google'a, czyli cały, cała firma Amazon, e, przepraszam, Alphabet, jest dobrze. Alphabet jest przy szczytach, ona, Alphabet sobie radzi całkiem nieźle. Niemniej jednak wczoraj w trakcie sesji Alphabet jeszcze przed wynikami spadał dwa procent pod naporem, powiedzmy, kiepskich nastrojów na szerokim rynku. Natomiast po publikacji wyników mamy spadek jeden przecinek trzydzieści trzy setne procenta. Tu mieliśmy najpierw jakieś silne, tuż po publikacji wyników silny wzrost, później spadek i ustabilizowanie się na poziomie odrobinę niższym niż przed, przed wynikami. Dzisiaj, tak jak mówię, swoje wyniki opublikuje Amazon. To te wyniki również mogą mieć wpływ na postrzeganie rynku. Po... <coughs> Przepraszam, poza tym swoje wyniki
Dzień dobry, Paweł
opublikowały również w tym tygodniu A M D i Palantir. I tu chciałbym zwrócić uwagę na te spółki, ponieważ mamy tam do czynienia z ogromną wyprzedażą.
Pewnie, że tak. Aha, tam jakieś błędy z nosem się pojawiały i pojawiły.
I już może najpierw pokażę A M D.
Natomiast tam jeszcze tam e, tak właśnie chcieliście mówić o jak porozmawiać.
Sekundkę.
Nie wiem, czy pan wchodził reklamację, czy jeszcze nie, to no, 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 no.
Wczoraj A M D spadło siedemnaście procent. Wyniki były rozczarowujące. Przede wszystkim, znaczy same wyniki były dobre, natomiast rozczarowujące były prognozy. I siedemnaście procent w ciągu jednej sesji, jak na spółkę o kapitalizacji rzędu setek miliardów dolarów, to jest ogromny ruch. Jesteśmy w tej chwili przy wsparciu, które trzymało przez ostatnie trzy cztery miesiące, wielokrotnie powstrzymywało spadki, dwieście, równe dwieście dolarów. No jeżeli doszłoby tu do przełamania tego poziomu, to kolejne wsparcie to jest
Ale to normalne.
początek luki, B, luki hossy, która została wyrysowana tu po, po informacjach o takim większym zaangażowaniu się A M D w, w A I, też po, po bardzo dobrych wynikach.
Jasne.
Czyli pierwsze wsparcie sto osiemdziesiąt siedem, później średnia dwustuokresowa sto siedemdziesiąt osiem. I wreszcie tu takie dołki wrześniowe sto pięćdziesiąt trzy. Widać więc, to jest kolejna taka duża czołowa firma technologiczna, która zaczyna dość mocno tracić na wartości. I jeszcze Palantir. Przypomnę, spółka wykorzystująca A I do budowy software'u różnego rodzaju związanego z wykorzystywaniem A I w różnych, zarówno wojskowości, jak i w administracji publicznej.
Dobra, to
Palantir wczoraj spadał jedenaście i siedem dziesiątych procent pomimo dobrych wyników. Te wyniki były opublikowane we wtorek. W środę Palantir otworzył się luką hossy przy wsparciu, ale już zamknięcie było poniżej i wczoraj doszło do przełamania wsparcia.
Ale córka do końca tygodnia.
Na Palantirze mamy coś w rodzaju takiego, takiej głowy z ramionami. Tu mamy lewe ramię, głowa, prawe ramię, przebicie wsparcia. Zobaczymy, czy ta formacja się nam zrealizuje, natomiast no niewątpliwie po mega hossie na Palantirze, to był um, To była gwiazda hossy A I-owej, bo tam ona bardzo mocno ta spółka rosła w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i przez część dwudziestego piątego roku. Przypomnę, od dołka z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do szczytu z dwa tysiące dwudziestego piątego roku Palantir wzrósł trzy tysiące trzysta procent. Rozpoczęła się chyba korekta techniczna. Tak więc podsumowując, spółki technologiczne, no widać, że pojawiają się kolejne wyłomy w trendach wzrostowych na tych spółkach i sytuacja zaczyna się troszeczkę tu nam pogarszać. Zerknijmy jeszcze na jeden indeks amerykański, mianowicie na Dow Jonesa. To jest zupełnie inny rynek, to jest zupełnie inny indeks, trzydzieści spółek przemysłowych, jednakże jest to indeks cenowy, a nie, a nie uwzględnia kapitalizacji. Tu, po, tu się nic nie dzieje złego, tu mamy po prostu trend boczny, czterdzieści osiem tysięcy pięćset od dołu, czterdzieści dziewięć tysięcy osiemset, czterdzieści dziewięć tysięcy dziewięćset od góry. Okrągła granica pięćdziesięciu tysięcy, nie chce puścić i bez pomocy szerokiego rynku nie puści, więc tu musiałoby przyjść wsparcie ze strony szerokiego rynku, aby Dow Jones był w stanie wybić pięćdziesiąt tysięcy punktów, co by z pewnością dało mu jakiś, jakiegoś drivera do zwiększenia wzrostów, ale na tą chwilę wydaje się, że te nastroje są troszeczkę zbyt słabe, żeby pociągnąć rynek wyżej. Korekta na tych spółkach technologicznych musiałaby się zakończyć. No dobrze, tyle jeżeli chodzi o indeksy. Zerknijmy dzisiaj na kolejne takie dość mocno gorące i bardzo popularne ostatnio instrumenty, czyli metale szlachetne, ale to już dość krótko. No cóż, dzisiaj srebro spadało siedemnaście procent w trakcie sesji azjatyckiej. Korekta, która trwała um, trzy dni, dwa i pół, zakończyła się prawdopodobnie bardzo szybko. Mówię prawdopodobnie, bo, no bo jeszcze nie wiemy, tak, czy to tylko było przetestowanie tego dołka wyprzedaży z drugiego, z drugiego lutego, czy może jeszcze coś więcej. Niemniej jednak od wczorajszego zamknięcia do dzisiejszych minimów w pewnym momencie srebro spadało siedemnaście procent. Na razie jesteśmy po prostu w, w ramach tej tu wyprzedaży z kluczowym wsparciem na siedemdziesiąt dolarów. Dopóty, dopóki siedemdziesiąt dolarów trzyma, no to jeszcze jest tu szansa na obronienie em, takiego przedziału wahań, tak bym to nazwał, czyli od góry opór dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt jeden, a wsparcie siedemdziesiąt. Natomiast Złoto dziś również spada, ale dużo, dużo mniej, tylko sześć dziesiątych procent. Przez chwilę tam spadało dwa procent, wróciło. Tu jak widać ta korekta jest stosunkowo niewielka. W przypadku srebra jeszcze może dwa słowa. Po tak dramatycznych spadkach, z jakimi mieliśmy do, z jakimi mieliśmy do czynienia w końcówce ubiegłego tygodnia, ten instrument po prostu musi odchorować swoje. Tu rynek musi się wyprzedać, skonsolidować, uspokoić i dopiero wtedy będzie możliwe rozpoczęcie nowego trendu bądź kontynuacja trendu wzrostowego. To jest, proszę Państwa, wykres czterogodzinowy Bitcoina. No, coraz gorzej to wygląda, niestety. Bitcoin od, od połowy stycznia do wczoraj spadł trzydzieści procent. Co się stało? Kluczowym momentem z mojego punktu widzenia, kluczowym momentem był tu, ten moment właśnie w okolicy połowy stycznia, kiedy Bitcoin po otwarciu roku podjął próbę przełamania stu tysięcy dolarów i wybicia górą z trendu bocznego. I ta próba się zakończyła nieudanym wybiciem i w zasadzie sesja w sesję mamy teraz spadki. Z dziewięćdziesięciu ośmiu tysięcy Bitcoin spadł do siedemdziesięciu tysięcy. Niestety prawdopodobnie, choć jeszcze się tydzień nie skończył, ale padnie również, pada również to wsparcie, czyli to przy siedemdziesięciu trzech, czterech tysięcy. Ta zielona belka. Jeszcze mamy dwa dni do końca tygodnia, a przełamanie musi być na świeczce tygodniowej, więc dajmy jeszcze troszkę czasu Bitcoinowi, ale jeżeli tu się nic nie zmieni, to z technicznego oczywiście, proszę tego nie traktować jako jakąś rekomendację, natomiast z technicznego punktu widzenia kolejne wsparcie jest dopiero w okolicy pięćdziesięciu ośmiu tysięcy. Tam znajduje się na tygodniówce średnia dwusetka oraz tu mamy takie wsparcie wynikające z korekty, która miała miejsce od początku dwa tysiące dwudziestego czwartego do mniej więcej września tamtego roku. No dobrze, jeszcze zerknijmy na waluty. No cóż, wszystko wskazuje na to, że wybicie euro-dolara powyżej jeden dwadzieścia było nieudane, była to pułapka na byki i dolar się może nam tu umocnić. Jeszcze, jeszcze sytuacja nie jest do końca pewna, ale game changerem dla dolara była nominacja Kevina Warsha na stanowisko prezesa Fedu, które to stanowisko będzie objęte przez niego w maju. I to widać jak na dłoni, że w momencie publikacji tej, tej decyzji, czyli w poniedziałek, Od tamtego momentu, kiedy sobie inwestorzy przetrawili, zobaczyli, jaki jest dorobek naukowy, jaki jest, jakie są poglądy, jaka jest, jakie jest takie view na, na politykę pieniężną, zaczęło się zamykanie krótkich pozycji na dolarze od tamtego momentu, a było to, było to mniej więcej w poniedziałek rano, czyli poziomy dla eurodolara lekko poniżej jeden dwadzieścia, w tej chwili jesteśmy jeden osiemnaście. No i tu technicznie wygląda to dość słabo, ponieważ to były nieudane wybicia oporów w okolicy jeden dziewiętnaście, jeden dwadzieścia, linia trendu, a tygodniowo euro-dolar wygląda tak. I to chyba w zasadzie mówi, mówi wszystko. Pierwsza świeca z długim górnym knotem, a obecna świeca rysuje się jako świeca spadkowa, a tak wygląda to na indeksie dolarowym też. Nieudane wybicie, wyjście dołem z, z konsolidacji, powrót i ta świeca wzrostowa. Ale poczekajmy jeszcze, to są średnio długoterminowe trendy, poczekajmy jeszcze na zamknięcie tygodnia. Złotówka nie zareagowała w zasadzie na decyzję Rady Polityki Pieniężnej. Wczoraj mieliśmy lekkie umocnienie, ale to jeszcze było przed decyzją Rady. Euro złoty utrzymuje się w okolicy cztery dwadzieścia jeden siedemdziesiąt, cztery dwadzieścia dwa. Tu nie ma sygnałów do zmiany tej sytuacji. I jeszcze z par walutowych to chciałbym zwrócić uwagę na A U D U S D, który pomimo silnego, w miarę silnego dolara pozostaje jeszcze silniejszy i buduje trójkąt nad oporem, który teraz jest wsparciem. Taka formacja sugeruje raczej kontynuację trendu zgodnie z prawidłami analizy technicznej, czyli że powinniśmy wyjść górą. To oczywiście nie jest rekomendacja, natomiast no proszę mieć tego na uwadze, bo, bo rzeczywiście ten A U D jest wyjątkowo silny. Jastrzębie nastawienie na ostatnim posiedzeniu R B A plus wysokie odczyty inflacyjne sprawiły, że R B A prawdopodobnie zakończył trend boczny, który trwał tu od marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czyli od trzech lat i może, być może będzie kontynuował trend wzrostowy. No dobrze. Na koniec jeszcze chciałbym dosłownie w dwóch zdaniach powiedzieć na dwa interesujące, dwa, dwie, trzy interesujące towary. Najpierw ropa, która dopóty, dopóki nie pozostanie rozstrzygnięta sprawa negocjacji pomiędzy Iranem a U S A, będzie oscylować w ramach trendu bocznego między sześćdziesiąt dwa a sześćdziesiąt sześć i to jest w tej chwili najlepsza chyba strategia.
A to Amerykanie zestrzelili dron i ropa idzie, to znowuż, to znowuż Donald Trump mówi, że rozmowy są ok i ropa zaczyna, zaczyna spadać, więc sytuacja jest nierozstrzygnięta i dopóty, dopóki nie będzie, to pozostaniemy w trendzie bocznym między sześćdziesiąt dwa a sześćdziesiąt sześć. I jeszcze jeden, jeszcze jeden wykres, to chciałbym tylko zwrócić na kakao, bo wiem, że niektórzy z Państwa na tym grają. Tu cały czas dominuje trend spadkowy, dwa tysiące dziewięćset siedemdziesiąt dolarów, wczoraj spadek o trzy i siedem dziesiątych procent. Tu tak naprawdę nie widać póki co żadnych poziomów, żadnych wsparć, które byłyby w stanie podtrzymać, chociaż tu na chwilę te notowania, no wygląda to dość słabo. Tu kluczem była, był przełamanie poziomu cztery tysiące osiemset i teraz w zasadzie trudno tu nawet prognozować, kiedy się to może, może zakończyć. Niemniej jednak, ostatnie zdanie, jesteśmy z punktu widzenia wykresu tygodniowego przy średniej, takiej długookresowej i jeżeli tu rzeczywiście ta średnia potwier- będzie potwierdzać swoje um, działanie jako wsparcie, to jest szansa na zakończenie wyprzedaży i być może uspokojenie sytuacji na tym rynku. Dziękuję bardzo dzisiaj za uwagę Państwu i do usłyszenia w przyszłym tygodniu. We wtorek. Dziękuję.